Siema YouTube, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w mojej kryptosferze. Ja nazywam się Adrian Wdowiak i w dzisiejszym odcinku opowiem o trzech, póki co ostatnich altcoinach, które skupuję podczas spadków. Zapraszam do wideo. Ok, zanim przejdziemy dalej, muszę powiedzieć, że to, co zobaczysz w tym wideo, to nie jest żadna porada inwestycyjna, bla bla bla. Ja tylko dokumentuję, co ja robię. Ty możesz zrobić, co Ci się podoba. Jak zyskasz, to zyskasz. Jak stracisz, to stracisz. Mnie w to nie mieszaj. I teraz tak. Ok, pierwszym altcoinem, o którym chcę dzisiaj opowiedzieć, jest Efinity. Efinity jest to projekt od twórców Enjin Coina. Można powiedzieć, że ten sam team za tym stoi. Efinity skupuje z uwagi na to, że chciałbym również mieć jakąś tam małą ekspozycję na N F T, w razie gdyby ten trend miał powrócić i boom na N F T miał powrócić. Bardzo dużo na to wskazuje, że N F T zostaną z nami na dłużej. Może nie w tej formie głupich JPEGów, a właśnie w bardziej udoskonalonej formie, e, gdzie mamy fajniejsze produkty N F T, fajniejsze kryptowaluty, e, związane z N F T, związane z trendem N F T, w związku z czym jakby nie chciałbym się odcinać od tej gałęzi branży krypto. No więc po pewnym researchu z mojej strony padło na Efinity, dlatego że po pierwsze, tak jak powiedziałem, ludzie, którzy stoją za Efinity, to są ci sami ludzie, którzy stoją za Enjin Coinem. Enjin Coin miał swój całkiem duży wyskok, miał swój duży rajd, miał swoje miejsce podczas poprzedniej hossy. Ci ludzie wiedzą, moim zdaniem, wiedzą już, jak zrobić dobry projekt kryptowalutowy, mają zaplecze, mają doświadczenie, no i mają też pieniądze. Mają pieniądze. Mają pieniądze, aby rozwijać swój produkt, mają pieniądze, aby zapewnić swojemu produktowi marketing, więc wydaje mi się, że pod względem finansowym, e, nie będzie kulał Efinity. Efinity jest parachainem Polkadot, który właśnie specjalizuje się w N F T, jest to blockchain dedykowany dla N F T. Jakby jest w tej chwili głównym reprezentantem branży N F T na łańcuchu Polkadot, więc jeżeli Polkadot będzie żarło podczas następnej hossy, będzie miało wzięcie, będzie trendem, a wszystko na to wskazuje, że, że Polkadot jeszcze pokaże. Jeżeli idzie o token Efinity, twórcy tego projektu chcą rozwiązać kilka problemów związanych z branżą N F T.
Po pierwsze, właśnie poprzez użycie Polkadot chcą zmniejszyć opłaty za spekulowanie, za przesyłanie, za działanie w tej branży N F T. Jednym z celów, który przyświeca twórcom Efinity, jest zredukowanie opłat za transakcje. Kolejnym aspektem, na który zwracają uwagę twórcy Efinity, jest interoperacyjność. Chcą oni poprzez rozwiązania typu cross-chain otworzyć się na płatności w innych tokenach, więc jest to całkiem ciekawe, gdybyśmy mogli za pomocą właśnie tych rozwiązań cross-chain zapłacić na przykład w Ethereum, jeśli mamy Ethereum, albo zapłacić w, nie wiem, w swoich tokenach Lux, o, na przykład w tokenach Lux za opłaty związane albo bezpośrednio za danego N F T ka, albo za opłaty związane z transferem tego N F T ka, gdzie to wszystko działałoby się pod powierzchnią. Użytkownik detaliczny prawdopodobnie nawet by nie wiedział, jak do tego dochodzi, że płaci w jednej walucie, a wszystko dzieje się na, na, na blockchainie Efinity. Właśnie poprzez te rozwiązania cross-chain zapisywane jest na blockchainie Efinity. Dodatkową funkcjonalnością ma być coś takiego jak discrete accounts, czyli dyskretne konta, gdzie, jeśli dobrze też to rozumiem, dyskretne konta miałaby to być funkcjonalność portfela, który nie jest przypisany do żadnego klucza prywatnego. I znowu to jest coś, co nie do końca tak rozumiem, ale brzmi dla mnie ciekawie, ponieważ pozwalałoby na, na pewną dozę anonimowości. Moglibyśmy ukryć, do jakiego klucza prywatnego przypisana jest dana zawartość. Czyli moglibyśmy wyświetlać zawartość, ale nie moglibyśmy sprawdzić, do jakiego klucza prywatnego to jest przypisane. Kolejną rzeczą, którą chcą udostępnić twórcy Efinity, to są tak zwane presety, czyli będziemy mogli tworzyć własne N F T-ki dużo wydajniej, dużo szybciej na podstawie przygotowanych wcześniej przez twórców presetów, które będą już przypisane, jakby będą już wcześniej stworzone i my będziemy mogli ich użyć od razu, tak jak takich matryc, jak taki, jako takich sampli. Moglibyśmy korzystać z nich, z różnych sampli, aby tworzyć własne N F T, więc to też może mieć, to też może wpłynąć na rozpowszechnienie całego tego trendu N F T, jakby ruchu N F T, dlatego że no po prostu będzie łatwiej tworzyć kolejne N F T-ki. Każdy będzie mógł stworzyć swoje N F T-ki, ja nie mówię, że one wszystkie się sprzedadzą. Ostatnim konceptem Efinity, który chcę omówić, będą paratokeny, to będą takie mniejsze wersje tych parachainów, tak jakby paratokeny będą tym dla Efinity, czym parachainy są dla Polkadot poniekąd, ponieważ twórcy tych paratokenów w oparciu o blockchain Efinity, o on, te, te ich paratokeny będą na blockchainie Efinity, natomiast te tokeny będą miały możliwość być niezależne, mieć własne zasady stakingu, własne zasady, własne właściwości, własną użyteczność, płaty. Także znowu mamy narzędzie, które oddajemy w ręce twórców i mówimy im: macie, możecie skorzystać z naszego blockchaina, który jest bezpieczny i tani, bo jest na sieci Polkadot, jest parachainem na sieci Polkadot, więc de facto ten próg wejścia dla twórców znowu zostaje obniżony. Dobra, przechodzimy do drugiego altcoina. Drugim altcoinem, który chcę dzisiaj omówić, jest Aleph Zero. Omówię go pokrótce, ponieważ większą recenzję Aleph Zero robiłem w zeszłym tygodniu. Tu gdzieś się pojawi, kto chce, może się z nią zapoznać. Zapraszam do wideo. Po pierwsze, pierwszy raz widzę polski projekt kryptowalutowy, który wydaje mi się ma potencjał na osiągnięcie sukcesu międzynarodowego. Sam fakt, że ma tak silny team, gdzie są to doktorzy z uniwersytetów w zakresie kryptografii, inżynierii. Każdy z tych gości ma łeb jak sklep, umówmy się, i ci ludzie tworzą, tworzą w oparciu o paletę deweloperską Substrate blockchain, który jest połączeniem blockchaina publicznego i rozwiązań prywatnych. Uważam, że Zero Knowledge Proof będzie podczas najbliższej hossy trendem. Wszystko, co z tym związane, będzie miało wzięcie. Jakby dużo osób zorientowanych w branży krypto na to stawia, że Zero Knowledge Proofy będą chwytliwe i mnie się też tak wydaje. Myślę, że połączenie blockchaina publicznego z rozwiązaniami zapewniającymi prywatność, anonimowość, to również może stać się trendem. Do tego w przypadku Aleph Zero mówimy o turboszybkim blockchainie. Mamy tutaj e, skierowane grafy acykliczne, gdzie nie musimy łączyć transakcji w bloki, one mogą następować niemalże jednocześnie. Dodatkowo widzę, jak duża ilość dAppsów i jak duża ilość rzeczy buduje się w tym momencie na Aleph Zero, mimo że jest, Aleph Zero jest jeszcze w powijakach tak naprawdę, no może już nie w powijakach, ale jest jeszcze na bardzo wczesnym etapie. Cały ich market cap w tej chwili to jest coś około trzystu milionów dolarów, jeśli by tak to policzyć, więc no jest jeszcze dosyć wcześnie dla Aleph Zero, a, a już widzę, że na tych testnetach, chyba jeśli się nie mylę, to wczoraj natknąłem się na informację, że na tym ich testnecie to już tysiąc dAppsów powstało. Nie weryfikowałem tej informacji, nie wiem, czy ona jest prawdziwa, natomiast jeżeli ona jest prawdziwa, to no to grubo. No to widać, że Aleph Zero ma wzięcie i ma zainteresowanie i może okazać się takim czarnym koniem, o którym w tej chwili się nie mówi, a niebawem będzie się mówiło wszędzie. Jakby mam po prostu przeczucie, że, że Aleph Zero może rozwalić system, dlatego ja osobiście do swojego portfela cały czas konsekwentnie Aleph Zero dorzucam. Dobra, trzecim altcoinem, ostatnim jest Metis. Metis Andromeda. Metis, który miał bardzo fajny rajd, już podczas poprzedniej hossy, natomiast wydaje mi się, że poprzez to, że hossa się tak nagle dla niego skończyła, nie zdążył wbić się wyżej, a ma bardzo duży potencjał z uwagi na kilka rzeczy. Po pierwsze, usprawnia cały system DAO. Usprawnia to poprzez wprowadzenie tak zwanego D A C. Jest taką ewolucją tego konceptu DAO, gdzie w D A C, w D A C-ach, tak można chyba powiedzieć, w D A C-ach wszystko jest zorganizowane i uporządkowane. Mamy, mamy, tak jak w firmach, mamy swoje role, mamy swoją wagę. Nie ma takiego chaosu, jak jest w DAO, gdzie w przypadku D A C działa to na zasadzie bardziej firmy, gdzie mamy osoby, które portfele, tudzież portfele, które są decyzyjne w danych kwestiach. Odstępujemy trochę od modelu demokracji na rzecz, e, piramidy wartości, tak jak jeżeli można tak powiedzieć, piramidy, gdzie no tak jak w firmie, tak jest osoba, która jest bardziej decyzyjna od innej pani, która opróżnia kosze, niekoniecznie musi mieć, e, do powiedzenia w danej kwestii tyle samo, co kierownik zmiany. I jest to system, który w tradycyjnym świecie działa i ma się dobrze, więc dlaczego by nie przenieść tego na blockchain? Jest to optymistyczny rollup, gdzie właśnie też budując swój portfel inwestycyjny chciałem mieć ekspozycję na Zero Knowledge, rozwiązania Zero Knowledge i optymizm, optymistyczne rollupy. Uważam, że uważam, że jeżeli te optimistic rollupy będą narracją, która zyska na trakcji, na popularności, wydaje mi się, że właśnie, e, Metis będzie miał większy potencjał do wzrostów, po pierwsze z uwagi dlatego, że jest jeszcze mniej popularny od optymizmu, a po drugie dlatego, że po prostu wydaje mi się być doskonalszy. E V M Metisa jest o wiele bardziej funkcjonalny niż E V M optymizmu, więc to jest jedna z rzeczy, na które również warto zwrócić uwagę, że ci, którzy chcą przenieść swoje projekty na drugą warstwę, mogą wybierać w pierwszej kolejności Metis, dlatego że jest bardziej funkcjonalny, co znowu powiększy adopcję i prawdopodobnie będzie też miało pozytywną konsekwencję cenową, tak? Jakby po, poprzez rozszerzenie się sieci, efektu sieciowego, będziemy mieli wzrost ceny. Tak oczywiście spekuluję. Kolejną funkcją, która przemawia dla mnie, właściwie to może nie funkcją, a cechą, która przemawia dla mnie na korzyść Metisa względem optymizmu, jest fakt, że przeniesienie się z Ethereum na Metis trwa dosłownie kilka minut, czy w najgorszym przypadku kilka godzin, podczas gdy przeniesienie się na Optymizm trwa średnio tydzień. Także jakby ta, ta prędkość przesyłu również wydaje mi się być istotnym czynnikiem. Ludzie będą chcieli po, po decyzji o przeniesieniu się na Layer dwa, będą chcieli jak najszybciej móc korzystać z tego. Twórcy Metisa w bardzo dużym stopniu stawiają na słuchanie swojego community. Natknąłem się nawet na informację, że jeżeli community tak zadecyduje, to są gotowi zmienić, przebudować się z Optimistic Rollupu na Zero Knowledge. Są gotowi przejść na Z K Rollup, jeżeli taka będzie, taka będzie decyzja ich community. Na koniec jeszcze odnośnie Metisa chciałbym powiedzieć, że sam team, który tworzy token, wziął dla siebie tylko siedem procent, co jest naprawdę małym, co jest naprawdę małym procentowym udziałem, który zgarnia dla siebie team. Przeważnie jest to dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści procent, który rezerwuje sobie team, czy to poprzez treasury, czy poprzez właśnie alokację dla samych siebie. Także jeżeli miałbym podsumować Metisa, to po pierwsze fajny Optimistic Rollup, który działa szybko, jest zdecydowanie lepszy niż Optimism i może być dużą konkurencją dla Matica, a no, gdyby miał tam dojść Matic, to panie Lambo. Kolejna rzecz to twórcy oddani community, twórcy, którzy nie byli też chciwi i zarezerwowali sobie małą część tokenów dla siebie. Jakby uczciwe podejście ich, podoba mi się. Podoba mi się, że tak szybko możemy przenieść się z Ethereum na Metis. Podoba mi się cała ta idea D A C, D A C, D A C, D A C, gdzie rozwijamy koncepcję DAO i wprowadzamy porządek w chaosie i jakby wisienką na torcie, o której nie wspomniałem wcześniej, bo ona tak naprawdę jest tylko szczegółem, ale wydaje się być pod względem spekulacyjnym istotnym szczegółem, jest fakt, że jakby jednym z czoł-, jedną z czołowych postaci tego, tego projektu Metis jest matka Witalika. Więc jeżeli Vitalik zdecydowałby się podpompować trochę torby mamy i <laughs> na przykład wrzuciłby jakiegoś tweeta związanego z Metisem, no to, no to możemy mieć gruby wystrzał cenowy. Dla mnie spekulacyjnie jest to coś, na co można byłoby obstawić i gdyby rzeczywiście to się wydarzyło, to po prostu wtedy Metis robi ciężkie to the moon. Sami wiecie, jaki wpływ na kryptowaluty ma shillowanie przez potężnych influencerów. Dziękuję za poświęcony czas. To tyle w kwestii altcoinów, które skupuję. Do zobaczenia. Cześć.